Puszczykowo w tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym roku, choć Niwka wspominana była już wcześniej, w tysiąc trzysta drugim roku. Puszczykowo Stare i Puszczykówko do drugiego rozbioru należały do kapituły poznańskiej. W tysiąc sześćset trzynastym roku, po pożarze katedry poznańskiej, to z tutejszych lasów dostarczono drewno na jej odbudowę. Puszczykowo miasto w województwie wielkopolskim, w powiecie poznańskim. Położone około dwanaście kilometrów na południe od Poznania, otoczone obszarem Wielkopolskiego Parku Narodowego. Puszczykowo to małe miasteczko o powierzchni szesnastu i siedmiu dziesiątych kilometra kwadratowego urokliwie położone w Dolinie Warty, otoczone jest Wielkopolskim Parkiem Narodowym. Bliskość jezior i rzek, naturalne bogactwa lasów, czyste i zdrowe powietrze to warunki sprzyjające zarówno zdrowiu mieszkańców, jak i rozwojowi turystyki. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na nadwarciańskich polach Niwki, na niezalesionym piętnastu hektarach terenie zlokalizowano szpital dla Kolejowej Służby Zdrowia. Obecnie szpital należy do powiatu poznańskiego i działa pod nazwą Szpital w Puszczykowie imienia profesor S T Dąbrowskiego.
Ważnym zabytkiem w Puszczykowie jest również kościół Matki Boskiej Wniebowziętej. Pochodząca z początku dwudziestego wieku świątynia jest niewielka i wyjątkowo skromna, jednak wrażenie robi jej wnętrze. Znajduje się tu między innymi zabytkowy ołtarz namalowany przez Władysława Roguskiego, ozdobna ambona oraz Matki Boskiej Sykstyńskiej sprowadzona z Drezna.
Miłośnicy egzotycznych wypraw koniecznie powinni zobaczyć Muzeum Pracownię Literacką Arkadego Fiedlera. Pracownia powstała w miejscu, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zamieszkał w willi przy ulicy Słowackiego jednej Arkady Fiedler, wielki podróżnik i pisarz, twórca bardzo zasłużony dla polskiej literatury. Stąd wyruszał w swe egzotyczne podróże. Muzeum spełnia nie tylko rolę poznawczą biografii pisarza, ale też prezentuje bogate zbiory przyrodnicze i etnograficzne przywiezione z dalekich krajów. O atrakcyjności Puszczykowa w dużej mierze stanowi jego usytuowanie i walory środowiskowe. Połowę powierzchni Puszczykowa zajmują lasy. Od drugiej połowy dziewiętnastego wieku Puszczykowo stało się miejscem wypoczynku mieszkańców Poznania. Powstawały tu pensjonaty, restauracje oraz podmiejskie rezydencje. Rozproszona zabudowa willowa sprawiła, że Puszczykowo nabrało niepowtarzalnego w skali metropolii charakteru miasta ogrodu, który zachował się do dziś. Pomimo niewielkiej powierzchni Puszczykowo ma aż dwie stacje kolejowe, które są interesującym przykładem drewnianej architektury dworcowej.